Tylko nie na Trzaskowskiego, bo jest
Braun to po prostu lepiej, żeby trafił na oddział zamknięty.
Boisz się przy kolegach powiedzieć, że Trzaskowski.
No weź.
Na kogo głosujemy? Tylko nie na Trzaskowskiego, bo jest
Pan na kogo głosował?
Po prostu, <laughs> no, tajemnica. <laughs> Na Brauna i na Nawrockiego.
Dlaczego pan tak brzydko mówi o Rafale Trzaskowskim?
No bo jest niedobrym człowiekiem, on się skuma po prostu z Tuskiem i co będzie?
Z czego wynika takie zainteresowanie Karolem Nawrockim?
Nie wiem, z czego wynika, nie zastanawiam się, bo dla mnie to nie jest kandydat.
Pan na Trzaskowskiego.
Jest zupełnie odcięty od grupy ludzi reprezentowanych przez PiS, których z kolei działania mi zupełnie nie pasują.
Jak pan...
Złodziejstwo.
Wy to pewnie Sławomir Mentzen, tak?
Dokładnie, no Sławomir.
No młodzieży polskiej, no.
Już ale warto wybrać mniejsze zło, no jednak Nawrocki jest tym mniejszym złem według nas.
Czyli Karol Nawrocki.
No nie do końca, ale no z dwojga złego.
Ale Mniejszym złem.
Dobra, po prostu boisz się przy kolegach powiedzieć, że Trzaskowski.
No weź.
Moim zdaniem jest najlepszy jednak Karol.
A co jest najgorszego w Rafale Trzaskowskim?
Że jest nieprawdomówny.
Dlaczego Adrian Zandberg akurat?
No bo najbardziej mi odpowiada, jeśli chodzi o jego poglądy.
A dlaczego tak nie taki Sławomir Mentzen, Grzegorz Braun?
No bo mają zupełnie niepoważne poglądy i ekonomiczne, i społeczne. Braun to po prostu lepiej, żeby trafił na oddział zamknięty.